Ale rybom raczej to nie przeszkadza, bo im na... Siedzi. Siedzi. O, siedzi. To można powiedzieć, że trafiłem w przynętę, którą chcą. Jest. O, ładne oko, nie? Zobacz, takie 40 ponad centymetrów. I taka jaskółeczka. 5,5 centymetra kusi właśnie te okonie. Jest. Następny okoń. Siedzi. Ale strzelił. I właśnie te delikatne brania są bardzo dobrze wyczuwalne, bo nawet jak jest... Cześć, siemanko, miały być szczupaki, ale wody stojące zamarznięte. Miał być challenge z przynętami od Bartko Bajs, ale niestety dosyć mocno pada i podejrzewam, że obiektyw w kamerce co chwilę będę musiał czyścić, więc nie wiem, co z tego materiału będzie, więc dzisiaj takie luźne łowienie. Zobaczymy, może jakieś okonie, może klenie. Zobaczymy, jakie miejsca w ogóle będą wolne, bo dzisiaj sobota, więc ludzie też chcą łowić pomimo takiej dosyć kiepskiej pogody deszczowej, ale wiadomo jak to jest. Wędkarstwo to choroba i ciągnie. Więc co, ja lecę nad wodę i spróbuję coś połowić. No to ja lecę na pierwszą miejscówę. Droga bardzo dobra, da się pośliznąć, wywrócić, ale można iść i coś złowić, zmoknąć, zmarznąć. Super, o to chodzi. No to jestem na pierwszej miejscówie i spróbuję na początek za klenikiem porzucać. Może akurat będzie aktywny, aczkolwiek jest dosyć późno. Rano nie chciało mi się za bardzo wstać, więc nie wiadomo jak to z tymi kleniami będzie. Ale kilka rzutów kontrolnych wiadomo trzeba oddać i sprawdzić, czy one gdzieś się tu kręcą. No to kleniki bez zainteresowania, a więc teraz za okonikiem na tym miejscu. Raczka założyłem na samym końcu i popróbuję troszeczkę raczkiem. Może okonie dzisiaj mają ochotę właśnie na takie raczki, a więc jak na sam początek raczek leci i będzie kusił. Siedzi. Strzelił okoń. Pierwszy dzisiaj. Ale delikatne branie było. Naprawdę takie ledwo co dopnięcie. Ale taki okoń, no taki fajny. Nie najmniejszy, nie największy na pewno, ale już przyzwoitych rozmiarów. O, proszę, pokaż się, przyjacielu. O, taki okoń. Pierwszy dzisiaj. No to praktycznie po godzinie pierwsze branie. Wcześniej nic się nie działo kompletnie, więc nic nie nagrywałem, bo to nie było sensu nawet. A teraz właśnie nastąpiło pierwsze branie.
Zmieniłem na przynętę Keitech, bo wcześniej tymi raczkami próbowałem właśnie. Różne rozmiary tam były, większe, mniejsze, ale bez dotyku. No i praktycznie to chyba w pierwszym rzucie, jak zmieniłem tego na tego Keitecha. Fajnie, jest już zawsze jedna rybka. Honor uratowany. O, jest druga. No to nie jest duża ryba, <laughs> ale druga jest w drugim rzucie praktycznie. To takie branie naprawdę. O, taki maluszek. O, się podczepił, podusił trochę. Taki mały dziabąk. O, piękny rzut. Dobra, wraca. Siedzi. Jest znowu okoń. Ale delikatnie mnie skubią. Naprawdę. Bardzo delikatnie. O, i taki też przyjemniaczek. O, i spadł. Uciekł. Szkoda. Taki. Z 25, 6 cm. No to zmiana miejscówy i teraz jestem pod mostem. I tutaj będę właśnie próbował szukać okoni. Plus jest tu taki, że nie kapie mi na głowę, więc chwilowe schronienie przed deszczem jest. No jak widzicie, dosyć mocno pada, więc tutaj troszeczkę się schronię przed tym deszczem i może uda się jakieś okonie połowić. A więc ja tutaj próbuję. Mam tego Keitecha na końcu zestawu 5-centymetrowego. Kolor wiśni, taki z brokatem. O, siedzi. Jest okoń. Pierwszy, praktycznie w drugim rzucie. A taki nawet przyzwoitych. Trochę walczy. Ale jest pierwszy. O, taki. Garb. O, mówię, taki sportowy rozmiar, 25 cm gdzieś około. Ale jest. Załadował. Bardzo mnie to cieszy. I następny okoń. Pada. Jest. Następny okoń, ale ten już malutki. Ale strzelił. Więc już coś się dzieje. Mały, bo mały, ale cieszy. Taki gagacio. Bo przez pierwszą godzinę to praktycznie bez tyknięcia małego nawet. A teraz już następny okoń wraca do domu. A ja łowię dalej. Szukam jakiegoś większego. Może uda się dzisiaj takiego namierzyć. Warunki pogodowe są kiepskie dla mnie, ale rybom raczej to nie przeszkadza, bo im na głowę nie pada. <laughs> Dobra, jedziemy dalej.
Siedzi. Jest następny okoń. Nie jest jakiś za wielki, ale cieszy. Dzisiaj warunki są jakie są. I każdy okoń dzisiaj cieszy. No taki dwudziestaczek. Strzelił. Skusił się. I bardzo fajnie. O właśnie na takiego kajtka mi biorą te okonie dzisiaj. Próbuję dalej. Ale jeszcze coś będę kombinował z innymi przynętami. Na razie póki biorą na tego kajtka, to trochę porzucam. A później może jakąś jaskółeczkę. Albo inny cukiereczek, który skusi właśnie okonia. Może jakiegoś większego dzisiaj będę próbował. Siedzi. Jest większy okoń. Ładnie strzelił. O, ładny okoń, nie? Zobacz. Takie 40 ponad centymetrów. Gruba ryba. O, proszę. Ale okonisko. To się nazywa połów. <laughs> Siedzi. Strzelił okonek. Taki troszeczkę większy, jak te poprzedniki. Jest okoniasty. Zbój. No, już z siódmy na brzegu. Więc nie ma co narzekać. Co prawda rozmiarowo nie są za wielkie, ale cieszę się, bo dzisiaj warunki pogodowe są naprawdę mizerne. Już trochę zmokłem i udaje się złowić następnego okońka. Takiego. I jest następny okonek. No teraz o wiele mniejszy. Ale chyba z czwarty czy piąty rzut po tamtym. O, spadł. No taki 21-22 cm. Nie za duży. Ale następny. Cieszę jak najbardziej. Jaskółkę założyłem. Właśnie na tą jaskółeczkę zaczęło tak się dziać. Lepiej troszeczkę. Bynajmniej w tym momencie.
Jest następny okoń. A taki. Podobnych rozmiarów to te wcześniejsze. O proszę. Taki. Gagacio. No ten może największy z tych wszystkich, co były. A nie, no taki. Ale skacze. Nie chcę się pokazać do kamery, nie chcę. W piachu się upaczkał. No taki. Okonek z 25-6 cm. I taka jaskółeczka 5,5 cm kusi właśnie te okonie. Tak trochę lepiej teraz. A więc może trafiłem w przynętę, a może nie. Może to był taki moment, że akurat chcą. No co, rzucam dalej i zobaczymy, czy moja teoria jaskółki się potwierdzi, czy nie. Rzucamy i sprawdzamy. W pewnym punkcie one stukają, więc nie rzucam za daleko, bo tylko w tym jednym punkcie właśnie te okonie biorą, więc one gdzieś tam muszą się kręcić. No i zobaczymy, co jaskółeczka teraz pokaże. Czy będzie następne branie, czy odpuszczą. Jest następny. 10. Więc można powiedzieć, że nie jest źle. Ale mały. Malusio. Ale wpada następny. Taki mały okoniasty. Siedzi. Ale strzelił. Ten to już fajnie. Mocno. I ta jaskółka właśnie robi robotę. O, do oka nie jest duże, ale fajnie strzelił. A jaskółeczka widzę, że robi robotę dzisiaj. Bo założyłem i naprawdę dzieje się na nią. Taki 21, 22 cm. I następny wpadł. Kijek, na jaki dzisiaj łowię to okonie, to jest Black Swan do 6 gram. Akcja szczytowa to wklejka. I właśnie te delikatne branie są bardzo dobrze wyczuwalne, bo nawet jak jest delikatne, to czuję to i mogę wciąć. Więc wędka naprawdę szybka i elektryczna robi robotę.
Siedzi. Jest następny okoń. Mały, ten maluszek. A proszę, taki mały. Ale następny. Siedzi, jest następny. Też mały. A taki. O, daj się złapać, kolego, daj się złapać. Otrzepiamy cię i wracasz do wody. To można powiedzieć, że trafiłem w przynętę, którą chcą. Bo już wyjechało kilka okoni na tą jaskółeczkę. Więc widać, że chcą, bo wcześniej próbowałem raczkami i tym kejtechem. Na tego kejtecha coś tam się działo, ale to co jakiś czas było branie. A natomiast jaskółkę właśnie te brania są częste. Może jakiś fajny, chociaż trzydziestaczek wleci. Aczkolwiek dzisiaj to właśnie przedszkole i te takie średniaczki 25-26 biorą. Siedź. To jest na okoń. Mały. Ale jest. O, tak. Maluszek. Zmieniłem przynętę. Właśnie z tej jaskółki na troszeczkę taką, powiedzmy, szerszą. W podobnym kolorze tej jaskółki. I zobaczymy, może jakiś większy wpadnie. Idę jeszcze tam trochę dalej porzucać za kleniem. Co prawda już jest późna godzina i raczej wątpię, żeby ten kleń był aktywny, ale warto spróbować. Może akurat. Chociaż jeden. Okoni trochę nałowiłem. To teraz próbuję trochę za kleniem. Jak klenie nie będą brały, to jeszcze jedno miejsce zrobię za okoniem i lecę. No to próbujemy. Rzucamy za kleniochem. Woda spokojna. Deszczyk już tak nie pada mocno. Tak delikatnie siorbi. Zobaczymy, może jakiś kleń jeden chociaż się skusi. Warto spróbować. Siedzi. Jest okoń. Tutaj strzelił. Nieduży. Ale jest. O, taki zbój.
Okoniasty. 21-22 cm. Ale jest następny. Klenie nie chciały brać, więc znowu okoń. Siedź. Okoń. No jest kółeczkę teraz strzelił, ale mały. Bardzo mały. O tak. Ale 16 dzisiaj, więc nie jest tak źle. Taką jaskółeczkę większą założyłem. 7 cm. No i zobaczymy, czy jaskółka jeszcze jakąś rybę da. Jest jeden. O, kręci taki z 25 może mieć nawet. No nawet więcej, kurde. No to ja kończę na dzisiaj łowienie. Ogólnie wpadło kilka okoni. Bardzo fajnie, bo klenie nie chciały brać. Większe okonie też nie chciały brać, ale dużo takich średniaczków powpadało, więc była zabawa. Plan był dzisiaj na szczupaki lub na łowienie właśnie przynętami od Bartko Bajs, ale niestety deszcz troszeczkę pokrzyżował mi te plany i lód na wodzie, więc dzisiaj te okonie. Mam nadzieję, że następnym razem jak wyjdę, to te szczupaki w końcu będą łowione. Więc co, niech moc będzie z nami z rybami. Cześć, hej, do następnego.